Prasowej gospodarzy, trener Jeziorowców pan Dariusz Szubiał oraz Niki Znaks. Zwycięstwo siedemdziesiąt cztery do sześćdziesięciu. Gratulacje za pierwsze zwycięstwo w kolejnej rundzie zmagań o fazę play-off. Panie trenerze, kilka słów o dzisiejszym spotkaniu. Oczywiście dla prasy.
No nic nie wymyślę wielkiego, byliście Państwo na meczu i widzieliście podobny scenariusz jak dwa tygodnie na wyjeździe, pierwsza połowa przespana, przespana może. W drugiej odrodzenie zespołu i zdecydowane zwycięstwo. Przestrzegałem zawodników praktycznie cała połowa przed meczem koncentrowała się właśnie na tym, żeby nie, nie lekceważyć, nie wierzyć, że się jest już wspaniałą drużyną, bo się pokonało Trefla i tak dalej i tak dalej. No ale to miało mały wpływ. Zawodnicy widocznie byli pewni, że w drugiej połowie uda im się odrobić straty. Dziękuję.
Um, Start, Start Gdynia is a very good team.
Go on, go on, go on, go on.
It's a very good team. Um, we knew it would be, be tough, be a, be a very tough game because um, the way they play and they really don't have anything to play for. They're not really looking to make the playoffs, so it was gonna be a tough game for us to come in and um, take care of business. But uh, we fought hard as a team, and we just kept playing, kept playing hard, and stayed together as a team, and finally played defense, finally made a few shots, and um, the game went our way.
Start to bardzo dobra drużyna, bardzo ciężko się z nimi gra, są bardzo, bardzo dobrzy w swojej grze, dlatego czekaliśmy na ten playoff, spodziewaliśmy się ciężkiej gry, taka była, twardo walczyli, ale na szczęście, na szczęście dzięki, dzięki grze troszeczkę w defensywnej udało nam się poprowadzić ten mecz tak, jak chcieliśmy.
Jakieś pytania do gospodarzy? Nie widzę, nie słyszę. Dziękuję.
Dziękujemy.
Gości ekipę Startu Gdynia, trener drużyny Startu Gdynia pan Dawid Dedek oraz Robert Rothbard. Zwycięstwo gospodarzy siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt. Panie trenerze, porażka pierwsza w drugiej fazie. Kilka słów o dzisiejszym spotkaniu.
Dobry wieczór. Zagraliśmy dosyć dobrze w pierwszej połowie. Kontrolowaliśmy elementy gry, na których się skupialiśmy i zrobiliśmy dosyć dobrą pracę w tej części gry. Natomiast w drugiej połowie przeciwnik zaczął grać bardzo, bardzo twardo w obronie. Zamknęli pole trzech sekund. Nie mieliśmy odpowiedzi na to i to w konsekwencji skutkowało zwycięstwem Jeziora, więc gratuluję przeciwnikowi za zwycięstwo. Dziękuję.
Um, we, um, we started the game very well, playing as a team, showing some things that um, we haven't shown in certain games in the season. Um, so overall, we, we were very satisfied with our game. We made a couple mistakes at the end that cost us the, the game, and um, the game was actually much closer than what the score says at the end. Um, so we will we'll just keep going forward, and we have nine more games left, and we're gonna try to, uh, to look for our mistakes and see what we can do better. But we're all in all, we're uh, satisfied with our game, and um, we're just looking forward. Thank you.
Zaczęliśmy bardzo dobrze, graliśmy jako drużyna, pokazaliśmy, myślę, dzisiaj wiele rzeczy, których nie pokazywaliśmy wcześniej podczas sezonu. Jesteśmy zadowoleni z tego, jak graliśmy. Popełniliśmy może kilka błędów, natomiast sam mecz był dużo bliższy, byliśmy dużo bardziej wyrównanymi, wyrównanymi drużynami w, niż wskazał to wynik, jeśli chodzi o grę w każdym razie. Zostało nam dziewięć, dziewięć meczy do zagrania. Czekamy na to, żeby, żeby pokazać swoją grę w tych następnych spotkaniach.
Dziękujemy, jeżeli nie ma pytań.